Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się optymalizacją Counter Strike Global Offensive na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Oglądajcie. Na samym początku wspomnę, że jeżeli gracie w Counter Strike Global Offensive, to zastanówcie się, jaki macie system. Jeżeli macie Windowsa jedenaście, to raczej wróciłbym do Windowsa dziesięć z tego względu, że na Windowsie jedenaście C S G O przystwarza masę problemów. Możliwe, że aktualizacje to naprawią, aczkolwiek Windows jedenaście nie wydaje się być najlepszym wyborem, jeżeli chodzi o Counter Strike Global Offensive. Niezależnie jaki macie system, czy macie Windows dziesięć czy Windows jedenaście, zalecałbym wykonać optymalizację systemu. Oczywiście linki znajdziecie w opisie oraz na karcie. Po skończonej optymalizacji systemu warto by zająć się procesorem, ponieważ procesor to jest równie ważna rzecz w Counter Strike Global Offensive, jak i pamięć operacyjna, raczej prędkość pamięci, pamięci operacyjnej, bo jeżeli macie zbyt niską prędkość pamięci operacyjnej, to jest po prostu kicha i tutaj warto by zapewnić sobie X M P na waszych kościach pamięci, bo jeżeli kupujecie pamięci RAM, które mają więcej niż dwa tysiące czterysta megaherców na D D R cztery, to wiedzcie, że tych megaherców nie macie domyślnie ustawione, tylko musicie wejść w BIOS i tam włączyć profil X M P. Oczywiście więcej o tym znajdziecie w opisie w filmie z optymalizacji RAMu. Tam też ustawiałem sobie X M P na moich kościach pamięci RAM, więc również będziecie widzieli, jak to mniej więcej zrobić. Oczywiście na każdej płycie wygląda to inaczej, więc warto by poszukać w internecie modelu waszej płyty i sprawdzić, jak włączyć X M P, bo X M P może wam zrobić tak naprawdę bardzo dużo i bardzo dobre wyniki możecie mieć dzięki X M P. A teraz przejdźmy do optymalizacji Counter Strike Global Offensive. Tak więc na samym początku musicie wejść na mojego Discorda, link oczywiście znajdziecie w opisie, tutaj są pliki do pobrania praktycznie na samym dole nad trzema listami z optymalizacjami. Tutaj macie optymalizację do C S G O na luty dwa tysiące dwudziesty drugi rok, osiemnasty zero drugi. Możecie pobrać to bezpośrednio z Google Drive'a, bądź możecie pobrać to bezpośrednio z Discorda. Po ściągnięciu będziecie mieli taki oto zip i go należy wypakować. Po ściągnięciu będziecie mieli taki oto zip i go należy oczywiście wypakować. Możecie zrobić to za pomocą funkcji wyodrębnij wszystkie, bądź też zainstalować sobie siedem zipa, czy też WinRara i takim programem sobie to, tego zipa wypakować. Po wypakowaniu wchodzimy sobie w folder. Tutaj mamy kilka takich plików. Jako pierwsze wchodzimy w priorytet, klikamy dwa razy na wysoki, klikamy tak, OK. To się nic nie zmienia, to jest cały czas ten sam plik, który był wcześniej. Ustawienia wideo, tutaj również się nic nie zmieniło, więc jeżeli robiliście poprzednią optymalizację, to tych ustawień wideo zmieniać nie musicie. Aczkolwiek ci, którzy nie robili, to wchodzicie sobie w ustawienia w zależności od waszego komputera. Jak macie naprawdę słaby komputer, czyli macie powiedzmy w C S ie około sześćdziesięciu, trzydziestu, czterdziestu klatek, to róbcie sobie tą opcję. No i tak w zależności od tego, jak, jaki macie komputer, sobie wybieracie tę opcję. Oczywiście, żeby mieć jak najwięcej F P S-ów, to wybieracie sobie tą pierwszą opcję. Tylko tu bierzcie pod uwagę, że to jest osiemset na sześćset, więc rozdziałkę, jeżeli chcecie grać na wyższej, będziecie musieli sobie, e, zmienić. Ja osobiście wybieram sobie te opcje polecane dla większości, kopiuję sobie to kontrol C. Teraz musimy otworzyć sobie znowu eksplorator plików i wchodzimy sobie w dysk C, czyli gdzie tam macie zainstalowane swojego Steama, i wchodzimy sobie w folder Steama. Teraz mamy folder User Data i tu musicie znaleźć wasze konto. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to musicie wejść sobie na wasz profil Steam, wchodzicie w ekwipunek, Klikacie sobie oferty wymiany i klikacie, kto może mi przesyłać oferty wymiany. Tutaj macie teraz token i tutaj jest numer na początku i ten numer właśnie powinien wyznaczać wasz numer konta. I teraz wchodzimy sobie w T U C User Data. No i widzimy, jest dwa osiem, dwa dwa osiem, dwa dwa osiem, czyli wiemy już, który plik należy podmienić. Oczywiście, jeżeli gracie na kilku kontach, to warto by zrobić na kilku kontach. Wystarczy, że wejdziecie w folder, widzicie, że, że jest, widzicie, że jest siedemset trzydzieści, to oznacza, że na danym koncie graliście w C S A, bo siedemset trzydzieści to jest kod właśnie Counter Strike'a. Wchodzimy teraz tutaj, wchodzimy w local, C F G i tu mamy wszystkie konfigi. Teraz sobie to okno zmniejszamy po to, aby mieć możliwość przerzucenia sobie tego wideo. No i oczywiście kopiujemy sobie to wideo. Ja robię to za pomocą skrótu kontrol plus C. Klikam sobie na prawe okienko kontrol plus V. Zamień plik w miejscu docelowym. Teraz jeżeli gracie na innej rozdziałce niż Full H D, to klikacie sobie w wideo i tu tą rozdziałkę po prostu zmieniacie. No ja gram na przykład w cztery na trzy, więc taką rozdziałkę też sobie tutaj ustawiam, tysiąc czterysta czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt. Teraz sobie ten plik zamykamy, cofamy się do ustawień wideo i tu mamy jeszcze coś takiego jak mikrofon ci się zgłaśnia, gdy odpalasz grę. Ja miałem taki problem, jeżeli chodzi o streamy i faktycznie było to mocno słychać. Wy również zwracajcie na to uwagę, bo jeżeli w systemie tutaj w nagrywaniu macie zmienione sobie mikrofon na poziom jakikolwiek, to C S G O wam tą opcję podmieni na jedynkę, bo nie wiem czemu, ale taka opcja jest wbudowana. Więc musicie wejść sobie wtedy w właściwości, poziom, macie taki poziom siedemdziesiąt pięć i wchodzimy sobie teraz tutaj w config. Musimy sobie skopiować voice mixer volume z tego pliku, kontrol C, zamykamy sobie go i teraz sobie tu klikamy kontrol plus F, mamy wyszukiwarkę, wpisujemy Enter, mamy, słuchajcie, to miejsce, no i tu wpisujemy sobie poziom miksera, jakie macie tutaj w tym miejscu, ponieważ to wam będzie nadpisywało wartość mikrofonu w tym miejscu, nawet jeżeli ustawicie sobie w zaawansowanych, odznaczycie sobie tą opcję, zezwalaj aplikację na przejmowanie wyłącznej kontroli nad tym urządzeniem, to ta opcja niestety nie blokuje C S A i no musicie wpisać taki sam poziom tutaj, jak i tutaj, bo inaczej wam się ten poziom nadpisze i możecie mieć wtedy bardzo zły mikrofon, możecie mieć przestery, jak to było u mnie, więc tutaj sobie w tym miejscu ustawiacie poziom mikrofonu. Teraz jeżeli chodzi o folder z grą, to na razie sobie go zostawmy tutaj z boku, przejdźmy sobie dalej do optymalizacji C S G O. Mamy teraz tutaj opcję uruchamiania, no i opcje uruchamiania praktycznie wcale się nie zmieniły, jest tylko jedna komenda, którą chcę wam za chwilę pokazać i za chwilę wam wyjaśnić. To, co jest u góry, sobie kopiujecie, kontrol C, wchodzimy sobie w bibliotekę, klikamy sobie na C S G O prawym przyciskiem myszy, właściwości i te komendy tutaj wklejacie. No i teraz jeżeli chodzi o tick rate, jeżeli gracie tylko i wyłącznie M M, to się nie opłaca wam mieć sto dwadzieścia osiem, bo tylko i wyłącznie będziecie przeciążać sobie komputer, jeżeli chodzi o treningi, więc warto sobie od razu ustawić sześćdziesiąt cztery. No jeżeli gracie w Faceit S A, to sto dwadzieścia osiem, wiadomo. I tutaj gdzie macie frequency, ustawcie sobie herce waszego monitora. Jeżeli macie sześćdziesiąt herców, to sześćdziesiąt, jeżeli macie siedemdziesiąt pięć, to siedemdziesiąt pięć, jak macie sto dwadzieścia, to sto dwadzieścia, sto czterdzieści cztery, dwieście czterdzieści, trzysta sześćdziesiąt i tak dalej, i tak dalej. Tych herców jest, e, tak naprawdę coraz więcej i tutaj trzeba wpisać odpowiednią wartość, to na pewno wam wystabilizuje klatki. A teraz jeżeli chodzi o komendę Allow Third Party Software, ta komenda no, obniża wam współczynnik zaufania, więc jeżeli gracie, słuchajcie sobie jakieś M M czy coś, no to ta komenda nie jest najlepszym rozwiązaniem.
Ale jest ona dobrym rozwiązaniem w momencie, kiedy chcecie streamować, kiedy chcecie nagrywać, czy też po prostu, nie wiem, nałożyć sobie kolorki od Nvidia Experience, to ta komenda wam pomoże i będzie mniej problemów z nagrywaniem, ze streamowaniem i wtedy już powinna wam działać taka opcja przechwytywania, jak jest wbudowana na przykład w O B S-ie, tak nazwane przechwytywanie gry. No i wtedy przechwytywanie gry z O B S-a zżera mniej F P S-ów, bo przechwytywanie ekranu na gry... Ała, to jest masakra. No nie, słuchajcie, przechwytywanie gry musi być przechwytywaniem gry, przechwytywanie ekranu jest w momencie, jak robicie coś na pulpicie, no bo w innym wypadku po prostu będziecie mieli mało F P S-ów w grach i przechwytywać grę w O B S-ie polecam opcją przechwytywaniem gry. Skoro tutaj to nie działało, to Allow Third Party Software. I jeszcze taki niuans, jeżeli chodzi o przechwytywanie innych gier, na przykład miałem taką sytuację w przypadku Valoranta, skoro już o przechwytywaniu mowa, to musicie upewnić się, że M S I Afterburner jest wyłączony. Nie mam pojęcia, dlaczego tak jest, ale M S I Afterburner wraz z Rivia Tuner blokuje streamowanie czy też nagrywanie niektórych gier, tak jak w przypadku na przykład Valoranta, więc również M S I Afterburner no niestety na ten moment trzeba wyłączyć, bo O B S się z tym gryzie. Dobrze, więc jeżeli chodzi o komendy startowe, to by było na tyle. Tu możemy sobie to okno zamknąć i zostały nam tak naprawdę config i autoexeki i dlatego tego okna nie zamykałem, ponieważ teraz możemy wejść sobie w Steama, Steam Apps, Common, C S G O, C S G O Config, no i teraz tu wklejamy sobie ten autoexec oraz config. Bierzcie pod uwagę to, że jeżeli sobie go skopiujecie, to wasze dane, jeżeli chodzi o stary autoexec, zostaną nadpisane. Aczkolwiek trochę komend poznikało z tego autoexeca, zrobiłem tutaj mega porządek, no i trzeba tutaj po prostu zwrócić uwagę na to, co w tym autoexecu się znajduje. I jest to po prostu najlepsza opcja, jeżeli chodzi o F P S-y. Testowałem ostatnio matku emote, co tu ustawić, czy minus jeden, czy zero, czy jeden, czy dwa. Nie wiem, czemu na dwójce jest najwięcej F P S-ów, ale teraz znowu, jeżeli chodzi, słuchajcie, o auto execa, to bierzcie pod uwagę, że znowu tutaj mam ustawienie pod sto dwadzieścia osiem tick rate, więc jeżeli gracie tylko i wyłącznie M M, to po pierwsze max rate'a i minimum rate'a ustawiacie sobie tutaj zamiast sto dwadzieścia osiem to wpisujecie sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery i tak dalej. Wszystkie sto dwadzieścia osiem w tej rubryce zmieniacie na sześćdziesiąt cztery i powinno to wyglądać w ten sposób. Jeżeli gracie na serwerach sto dwadzieścia osiem tick rate, czy tam w Faceicie, czy chcecie trenować też sobie na sto dwadzieścia osiem tick rate, to te wszystkie opcje, e, które tutaj były, zostawiamy, czyli ja sobie tego nie zapiszę, wejdę w to jeszcze raz, czyli mamy sto dwadzieścia osiem. I ważna informacja dla osób grających tylko i wyłącznie na serwerach sześćdziesiąt cztery tick rate, czy też tylko i wyłącznie na M M-ach, bo tutaj jest taka komenda jak rate. I teraz dużo osób pisało mi niestety w komentarzach, że mają losy, S V i w ogóle. To właśnie ta komenda jest odpowiedzialna za łącze internetowe, tak zwany rate, czyli jakby szybkość przesyłu między serwerem a użytkownikiem. I tak jak niektórzy polecają tutaj mieć bodajże siedemset chyba dziewięćdziesiąt sześć, tak jest to według mnie bezsensowna wartość i lepiej ustawić sobie tą wartość na wartość deklaracyjną do, e, rate'a serwera, czyli sto dwadzieścia osiem plus trzy zera, żeby to właśnie się, się spasowało, tak jak tutaj.
Ponieważ wtedy macie pewność, że macie jakby najmniejsze zużycie potrzebne internetu do grania na serwerze. Oczywiście, jeżeli macie szybszy internet i chcecie mieć to łącze tak z nadmiarem, żeby wam gdzieś tam nie skakało, to tutaj sobie ustawiacie tak samo sześćdziesiąt cztery, teraz macie max rate, możecie sobie ustawić na przykład, nie wiem, siedemdziesiąt osiem, chociaż teraz to już nie ma zbytnio wpływu, bo zadeklarowaliście stały rate. Stały rate bodajże jest tam chyba na poziomie niższym niż to i do tego się gra dość słabo. No ale chodzi o to, że macie tutaj minimum rate, maximum rate i zwykły rate. Więc te trzy opcje musicie wtedy sobie pozmieniać, bo ten rate, tak jak mówię, on mega, ale to mega wpływ na wasze połączenie z serwerem i losy i to wszystko, co tam jest tak naprawdę, no z serwerem ma bardzo, ale to bardzo duży wpływ. Tak więc wartość sto dwadzieścia osiem jest to minimalna wartość do grania na serwerach, właśnie sto dwadzieścia osiem tick rate, a sześćdziesiąt cztery tysiące, czyli sześćdziesiąt cztery trzy zero, to jest minimalna wartość do grania na M M-ach, więc jakby to jest dla was ratunek, jeżeli macie słaby internet. Co do reszty opcji, tutaj raczej tłumaczyć nie będę, podstawowe zmiany, jeżeli chodzi o F P S, no i tak naprawdę tyle. No i tutaj jeżeli chodzi o config, to ten drugi config, w moim configu Skull, C S G O, C F G, no po pierwsze macie mój celownik, więc to możecie sobie podmienić na swój, to możecie usunąć i wkleić sobie swój celownik. E, mamy tutaj hot scalingi, czyli to też możecie sobie na swoje zmienić, netgraph, sensitivity, e, to wszystko, co jest tutaj, możecie sobie pozmieniać. View model również możecie sobie podmienić na swój. E, i teraz tak, przydatne bindy. Przede wszystkim bindy, które są potrzebne. Możecie sobie oczywiście tutaj zmienić literkę, na którą chcecie mieć te, na klawiaturze te bindy, czyli tu mam pod H jump throwa, pod X mam duck jumpa, to jest, że jak macie miejsca w stylu spawn na cache'u terrorystów, tam jest ten taki duży kontener, to na niego trzeba wskoczyć właśnie tym duck jumpem, bo inaczej jest bardzo ciężko, a z tym klikacie sobie X i wskakujecie. To jest po prostu, żeby wskoczyć gdzieś wyżej. E, mamy teraz tak, mamy teraz tutaj e, Air Clear Decals i te decalsy to są, słuchajcie, te wszystkie tam ślady po kulach, krwi i tak dalej. Jeżeli macie problemy z kartą graficzną, to możecie sobie to podbindować pod po prostu jakiś klawisz, którego używacie na bieżąco, na przykład, nie wiem, pod myszkę, wpisać sobie mouse jeden i tu jeszcze plus atak i wtedy będziecie mieli to cały czas usuwane, no ale jest to bardzo przydatne pod kwestią tego, że wy musicie widzieć tą krew, ale do czasu, bo wtedy sobie czyścicie i macie wyrąbane, macie czystą mapę. E, tutaj akurat jest stary z odcinka, nie usuwałem tego, te wszystkie stare ustawienia zostawiłem. E, I potem mamy mój nowy celownik znowu, <laughs> więc jak widzicie, no tu jest po prostu bałagan, to możemy sobie usunąć. I teraz tak, słuchajcie, jak macie już te konfigi tutaj, to wklejcie sobie jeszcze jedną ważną rzecz. Oczywiście podbindujcie sobie pod guzik taki, jaki tylko chcecie. Wpiszcie sobie tak, bind, cudzysłów, cudzysłów, tu wpisujecie sobie klawisz, ja na przykład wezmę L. Teraz tu wpisujecie sobie lock address add, jedynka. Tu polecam mieć też to w cudzysłowie, bo te niestety bindy one strasznie lubią się bugować. Niestety, ale czasami F P S y po prostu podczas Faceit spadają do trzydziestu, dwudziestu i to się przez dłuższy czas utrzymuje. Wystarczy, że klikniecie sobie ten guzik L i wtedy macie fixa. Bo ten L wtedy L-ka wtedy jakby te F P S naprawia. No dobra, ale jeżeli chodzi o optymalizację C S a, to jest prawie wszystko, prawie bym powiedział, bo też zobaczyłem taką jedną dziwną rzecz, słuchajcie, naprawdę dziwną i, i to mnie najbardziej zdziwiło, że jak wchodzicie sobie w folder z grą, czyli tutaj pliki lokalne, przeglądaj, to w C S G O macie DirectX Installer, no nie? I teraz się tak zastanówcie, po co to, skoro macie Directa i w ogóle? No właśnie, po co? Powiem wam szczerze, że się sam zdziwiłem, ale wszedłem sobie w to i to, są, to jest stary Direct, stary. Ale jak włączycie sobie to i zainstalujecie sobie tego Directa, który jest tutaj wbudowany w C S-ie, wrzucony wam wręcz po prostu przed oczyma jest tam wrzucony, to wam rosną F P S-y. Też się zdziwiłem, ale widocznie dodaje to biblioteki do systemu, które są potrzebne Counter-Strike'owi, a nowy Direct pra-, prawdopodobnie pomija te stare pliki, e, więc warto sobie to wgrać. Taki niuans na dziś. I kolejna rzecz, którą musicie jeszcze wykonać, wchodzicie sobie na C S G O Exe, oczywiście skoro tutaj jesteśmy, właściwości, zgodność, wyłączamy optymalizację pełnoekranowe, są one zrypane w Windowsie. Teraz przechodzimy do zmiany ustawień wysokiej rozdzielczości D P I, klikamy zastąp dla aplikacji, OK, zastosuj, OK. I jeszcze jedna rzecz, o której bym zapomniał, chociaż w C S-ie ma to małe znaczenie, ustawienia grafiki. Teraz wchodzimy sobie w ustawienia grafiki i specjalnie tego okna nie zamknąłem, bo musimy skopiować sobie ścieżkę, która jest u góry, kontrol C. I tutaj klikamy sobie przeglądaj, wchodzimy w tą ścieżkę, klikamy na C S G O, dodaj, ja już to mam i klikamy opcję wysoka wydajność zapisz. Dlaczego to ma małe znaczenie? Ponieważ raczej większość osób ma skonstruowane tak komputer, że karta graficzna wręcz się równa wydajnością z procesorem, a Counter-Strike bardziej proces potrzebuje mocnych rdzeni procesora, aniżeli karty graficznej, więc ta opcja daje mało, ale faktycznie jak ktoś ma sobą kartę graficzną, to może pomóc. No ja sobie wejdę, odpalę gierkę, sprawdzę, czy wszystko działa, ale już wcześniej to sprawdzałem, więc powinno działać i zobaczymy, ile mamy F P S-ów podczas nagrywania, chwytywanie gry, to o czym mówiłem. No i teraz, jak możecie zauważyć, jest ten komunikat, o którym mówiłem, czyli mamy sobie to Allow Third Party Soft, przez co zaufane uruchomione nie jest zrobione i mamy bardzo mocny współczynnik zaufania zrypany, ale grać się da, więc jeżeli streamujecie, nagrywacie, to jest dla was mega ratunek. Swoją drogą dzięki Kubik ze skin dostałem od, od Kubiksa te wszystkie tu skiny u góry, więc dziękuję za tego, za tego donata. A teraz w każdym razie sprawdźmy, ile tych F P S-ów mamy. Wcześniej tych F P S-ów nie sprawdzałem przed optymalizacją, bo ja już sobie ją zrobiłem po prostu zanim to tak naprawdę ja w to grałem. No F P S-ów na moim kompie tak jest mnóstwo, więc nie wiem, czy jest sens to pokazywać, no ale wzrost był, bo próbowałem nagrywać ekranem cały czas O B S-a i do momentu, kiedy walczyłem z tym, to wzrosło mi chyba dwieście F P S-ów. Miałem tych F P S-ów trzysta do spadków do stu siedemdziesięciu, no bo nagrywałem właśnie O B S-a ekranem. No i potem po prostu to się tam zmieniło w momencie, kiedy zrobiłem to Allow Third Party Software i, i, i przechwytuję teraz C S A grą. E, oczywiście F P S-y będziecie widzieli na moim netgrafie, ponieważ tutaj nie przechwytuje mi nakładek M S I Afterburnera i tej nakładki też nie mam włączone. F P S-y są widoczne tu w górnym rogu. Ja jeszcze włączę dla pewności C L Show F P S jeden.
Też widzicie tutaj w lewym górnym rogu. Wejdźmy sobie do jakiejś grupy. No i jak widzicie, F P S-ów jest multum, skaczą nawet do powyżej tysiąca. Ciężko to zobaczyć, bo to po prostu bardzo, bardzo szybko się zmienia, ale widzę, że takie siedemset, siedemset, osiemset F P S-ów stabilne jest. I teraz tak, dlaczego F P S-y blokować? Ja F P S-y też blokuję z tego względu, że jeżeli macie spadki F P S-ów o sto dwieście F P S-ów, możecie to bardzo mocno odczuć, nawet jeżeli to nie jest poniżej waszego monitora. Więc jak ustawiam sobie takie czterysta, tak widzicie, jest praktycznie stałe, tam skacze do trzystu chyba osiemdziesięciu, ale nie jest to aż tak odczuwalne, jakby to było odczuwalne w przypadku spadków tych z tysiąca, więc te F P S y zawsze sobie blokujcie na taką ilość, którą gdzieś tam macie realną do osiągnięcia, czyli ja tutaj na przykład bym mógł sobie, powiedzmy, zlokować te F P S y na siedemset. Czy teraz mi spada szóstka? Na to patrzcie teraz, czy spada wam po prostu setka na początku. Jak na chwilę wam zniknie setka, to obniżacie o setkę w dół. Oczywiście, jeżeli macie tyle F P S-ów, bo w innym wypadku musicie patrzeć na, pięć, na, na dziesiętne liczby. No ale widzę, że sześćset coś F P S-ów jest, na chwilę spada do pięciuset, więc ustawmy sobie sześćset. Tu już widzę, że jest w miarę stabilnie, nic się praktycznie nie rusza i warto mieć tak sobie te F P S-y zlokowane. Początek się już nie rusza, czyli ja bym mógł mieć, słuchajcie, swobodnie zablokowane sobie F P S-y na sześćset podczas streama i jak najbardziej teraz to jest wszystko płynne i działa dobrze. Więc to jest mega, ale to mega plus. Więc w tym filmie to było na tyle. Mam nadzieję, że film się wam spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz pod filmem oraz subskrypcję z dzwonkiem, po to, aby nie pominąć kolejnych materiałów. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i cześć!